Cześć, witam was w takim odcinku informacyjnym. Chciałem was tylko tutaj poinformować, że y, czepiacie się lub niektórzy po prostu nie mogą się doczekać odcinków, tak? No to ja wam to wszystko tutaj wytłumaczę. Mm. Chodzi o to, że jak wiecie lub nie wiecie, y, zacząłem szkołę średnią, prawda? Pierwsza klasa technikum. Naprawdę jest bardzo trudno. Nie spodziewa-, serio, nie spodziewałem się tego, że będzie aż tak. Zawaliłem troszeczkę pierwszy semestr, prawda, więc muszę przystopować z tym nagrywaniem. Mogą być dłuższe, krótsze przerwy z tym nagrywaniem, prawda, pomiędzy odcinkami. Więc naprawdę, zrozumcie to, że nie mam teraz lekko. Za trzy lata mam maturę i w ogóle kończą mi się niektóre przedmioty teraz w tej pierwszej klasie, jak na przykład biologia i geografia. Muszę je zdać jak najlepiej, ponieważ nie będę już ich kontynuował i będę miał o-, y, tą ocenę na koniec roku, jako ocenę na maturze z biologii, geografii czy y, z innych. Mm. Co jeszcze? No i tylko o tym wam chciałem powiedzieć. Mogą być przerwy, prawda, że nie wrzucam na przykład filmu dwa tygodnie, y, ale naprawdę zrozumcie to, szkoła średnia to nie gimnazjum, z tym nie ma zabawy. Y, chociaż i tak śpię na lekcjach, ale ciii. Y, I w każdym razie mm, y, zrozumcie to, ja się staram jak y, najbardziej wrzucić odcinki, nagrać, jeżeli mam ochotę też. Y, no i w sumie tyle. No to mam nadzieję, że zrozumieliście, rozumiecie mnie w pełni i w ogóle, więc y, w razie pytań możecie pisać na moją skrzynkę pocztową, prawda? Teraz chyba się zmieniło i jest tak, że wchodzi się na czyjś kanał, y, w kategorię informacje i tam jest na dole wyślij wiadomość, to tam możecie mi wysłać wiadomość. A żeby sprawdzić skrzynkę odbiorczą, to wchodzicie też na czyjś kanał, klikacie wyślij wiadomość i od razu macie skrzynkę odbiorczą, prawda? Bo teraz YouTube to trochę zrypał. Ale w każdym razie już wiecie, dlaczego nie wrzucałem filmu tak długo i no. Yy, jeszcze nie yy, pojawi się jeden filmik z informacją na temat T S A. A więc no cóż, czekajcie na kolejne filmiki. Pozdrawiam was i cześć.